Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Sebastian. Rozpoczęcie tego cyklu, mam nadzieję, że cyklu vlogów, tak jak nazwa kanału, Ratuj duszę, to pomysł, który czekał na realizację około 2 lat od założenia domeny. Zabrałem się do tego od strony bardziej technicznej niż merytorycznej. No i tak to sobie czekało, aż pewnego dnia nastał dzień 1 sierpnia 2020 roku, kiedy to przeczytałem, że w tym dniu wstąpiła do zgromadzenia Helena Kowalska, czyli święta obecnie siostra Faustyna. Siostra Faustyna jest mi bliska od wielu lat. Na obrączce mam wygrawerowany, zresztą moja żona też, napis Jezu ufam Tobie. Ten obraz Pana Jezusa Miłosiernego nieśliśmy dokładnie ten sam do ołtarza w czasie naszej mszy ślubnej. I ten kult Bożego Miłosierdzia też wyrażał się w tym, że klękaliśmy razem, zresztą dalej klękamy z córką do modlitwy i tutaj Amelka, która ma na drugie imię właśnie Faustyna, no jak tylko zaczęła mówić, to tutaj paluszkiem sobie przesuwała, jeszcze nie wiedziała, nie zna literek i mówiła: Jezu, ufam Tobie. Modliła się ze mną koronkę, mam jeszcze gdzieś nagranie, postaram się w najbliższym, czy może którymś z najbliższych odcinków taki fragment pamiątkowy zamieścić. No ale właśnie dzisiaj przeczytałem, że siostra Faustyna właśnie rozpoczęła swoje życie zakonne po wielu, wielu trudnościach. Zainteresowanych odsyłam do strony faustyna.pl. Bardzo dużo materiałów na jej temat. Ale adrem, ratuj duszę. Tak się kiedyś zastanawiałem, co najbardziej warto w życiu robić. To było już 30 lat temu, kiedy się zacząłem zastanawiać jako młody człowiek. I wtedy to wpadła mi w ręce nieotwierana w zasadzie od pierwszej Komunii Świętej pamiątka, którą otrzymałem, jest to, chociaż gdzieś się teraz ten egzemplarz zapodział, jest to Biblia, Pismo Święte. No i tak sobie jako młody człowiek otworzyłem, już nie pamiętam, którą Ewangelię zacząłem czytać i to zmieniło całkowicie moje życie. A że od dziecka gram na gitarze, no to później założyłem zespół, później był festiwal Kanaan, który się przez 15 lat odbywał. Obecnie zespół Testimonium, który w tym roku obchodzi swoje 20-lecie, ale no ze względu na taką sytuację, jaką mamy, że nie ma w tej chwili koncertów, pomyślałem sobie, no Panie Boże, co ja mam robić? No kurczę, chciałbym coś, można się tak zeświadczyć, można powiedzieć. I tak się ze mną zaczęło dziać i takie właśnie delikatne tutaj przypomnienie ze strony siostry Faustyny, ratuj duszę. No chociaż już, tak jak wspomniałem, od 2 lat ten projekt wisiał jako domena i jako kanał na YouTube, ten, na którym teraz jesteście. No i wczoraj w czasie rozmowy z moim serdecznym przyjacielem mówiliśmy o tym właśnie, o Bożym Miłosierdziu, o siostrze Faustynie i jeszcze takim przyczynkiem do tego była wypowiedź księdza Piotra Glasa, który miał takie zdarzenie, zresztą można to zobaczyć, odsyłam do jego kanału i do kanałów, które publikują jego wypowiedzi. Właśnie powiedział, że kiedyś miał taki przypadek, że usiadła obok niego siostra zakonna, było prawie 40 stopni, to gdzieś było w takim kraju, gdzie ta temperatura jest normalna. Upał, ona w czarnym habicie, albo on się dosiadł, albo ona na ławce do niego, no i wywiązała się rozmowa i ona mówi o potrzebie ratowania dusz, o wielkiej potrzebie ratowania dusz. I ja niedawno zobaczyłem ten materiał księdza Piotra Glasa i sobie tak pomyślałem, bo on tam rozmawiał z jakimś przyjacielem mistykiem czy z mistyczką i wyjaśnili mu, że to była siostra Faustyna. No i poczułem wstyd. Poczułem wstyd, że ja nic nie robię w tej dziedzinie i cóż można więcej zrobić, jeśli nie ratować swoją duszę, no i duszę innych.
Zresztą do tego się zobowiązałem dziś dokładnie, 1 sierpnia 2020, na stronie Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, no, czy faustyna.pl, tam jest do pobrania obraz Jezusa Miłosiernego, a żeby go pobrać, to trzeba zaznaczyć wiele, wiele zobowiązań i między innymi jest to zobowiązanie do szerzenia kultu Bożego Miłosierdzia. Ale oprócz tutaj obrazu, jak widzicie, Jezusa Miłosiernego jest obraz Matki Bożej, a konkretnie Niepokalanego Serca Matki Bożej. Szczególny obraz, którego historię opowiem na pewno, bo jest to historia wyjątkowa w najbliższych częściach. Ta potrzeba, nagląca potrzeba ratowania dusz to jest chyba dla człowieka wierzącego, dla katolika, bo jestem katolikiem od chrztu i na mocy chrztu i bierzmowania mówię to, co mówię, robię to, co robię, ponieważ takie prawo dzięki tym sakramentom otrzymałem. Chciałbym powiedzieć, że to życie, które tutaj przeżywamy, no kiedyś się skończy, życie ziemskie. I aby odszukać, pierwsza rzecz, odszukać tą wąską bramę i jeszcze do tego przez nią wejść, no to naprawdę nie można siedzieć z założonymi rękami. A co do tego ma Boże Miłosierdzie? No Boże Miłosierdzie ma do tego tyle, że siostra Faustyna nam przypomniała, że Pan Bóg jest miłosierny dla każdej, chociażby nie wiem jak zbrukanej grzechem duszy, że każdy ma szansę na Jego miłosierdzie, ale nie jest to szansa taka bezwarunkowa. O to miłosierdzie trzeba prosić. Pan Bóg daje tym, którzy proszą. Pan Jezus nie biegał za tłumami, nie chodził na rękach, żeby przyciągnąć do siebie ludzi, nie robił cudów na pstryknięcie. Jest miłosierny, ale o to miłosierdzie trzeba modlić się, trzeba prosić, tak jak to czynimy w koronce dla nas i całego świata. I to, co będę robił na tym kanale, to jest chęć ratowania duszy własnej, która też ma swoje zagubienia, no codziennie musimy się nawracać, ale też dla tych, dla was, którzy to będziecie oglądać, mam nadzieję, że ktoś to zobaczy i chociaż jednej osobie to pomoże, bo ten kanał po to właśnie jest.
Ja myślę, że na początek wystarczy. Chciałbym, aby te odcinki ukazywały się co tydzień. One będą bez cięć, montażu, niepotrzebnych skrótów. Będę po prostu wrzucał tak, jak jest. Nawet myślałem, żeby wrzucić logo, żeby posiedzieć trochę nad montażem, ale chciałbym, żeby ten kanał był też troszkę inny, żeby była ważna treść. No i tyle. Nie wiem, jak się do Was zwrócić. No, moi widzowie po prostu. Będę się cieszył, jak będzie Was dużo, jak będzie jedna osoba, to się będę tak samo cieszył. No, nie zależy mi na subskrypcjach tak od sobie, tylko na tym, żeby to, co mówię, jakoś komuś i mnie, bo jak się pewne rzeczy powtarza, to utrwalamy sobie pewne prawdy wiary. Tak. Na koniec chciałbym przypomnieć drugą prawdę wiary, tak mi się nasunęło akurat. Pamiętacie, jak brzmi druga prawda wiary? Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. I o tym też trzeba pamiętać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.